Cyrk od dawna się dzieje w stolicy. W ten sam gwizdek wciąż idzie para. Stary Komuch w Nowej Lewicy. I Komuszka też, równie stara. Nie jedyna się pchnie znów do władzy. Inne Baby Jagi też. To rodzina. Tylko je na miotłę posadzić, kij podpalić i - fruuu! Do Putina. Ruski Mir to przyszłość ich w świecie. Tam dożyją zaszczytów i renty. Razem z Tuskiem powinny tam lecieć. I z Sikorem, tak samo z Trzaśniętym. Tam nadzieja ich cała i gratka. Tam by czuli się wszyscy wspaniale. Moskwa, Ural, Magadan, Kamczatka. Tam ich raj i kąpiel w Bajkale.